Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lowe Krowe, w którym moim Państwa gościem jest ponownie Jerzy Wierzbicki, prezes zarządu Polskiego Zrzeszenia Producentów Bydła Mięsnego. Witam, dzień dobry panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, od pierwszego stycznia dwudziestego czwartego roku rolnictwo weszło w zupełnie nowe zasady. Reforma wspólnej polityki rolnej weszła w życie, obowiązuje nas plan strategiczny. W nich, w nim bardzo wiele nowości, między innymi ekoschematy i to takie, które też są e, dedykowane dla e, producentów zwierząt, także dla hodowców bydła mięsnego. I pytanie, szansa czy zagrożenie? Jak odbieracie te nowe zasady?
Absolutnie szansa. Znaczy należy pamiętać kontekst. Nie wszyscy to pamiętają, nie wszyscy to wiedzą. Kiedy planowana była reforma, nowa, nowa wspólna polityka rolna, ta, która teraz jest realizowana, jak w poprzednich latach była próba redukcji budżetu na wspólną politykę rolną o trzydzieści procent. Wtedy komisarz Hogan i pan dyrektor Plewa przyjęli taką strategię, właściwie przekonywali, zwrócili uwagę na to, że rolnicy z jednej strony mają płatności bezpośrednie, które pomagają im utrzymać zdolności produkcyjne, ale z drugiej strony są oczekiwania społeczne coraz większe, żeby wykonywali pewne czynności na rzecz środowiska, na rzecz mm, społecznych oczekiwań, które nie przynoszą dochodów, a są kosztem, więc należy się rolnikom rekompensata tych dodatkowych kosztów za pewne praktyki ponoszone zgodnie z oczekiwaniami społecznymi, a niekoniecznie opłacalne dla nich. I to zakończyła się ta strategia powodzeniem. Przyjęto, że budżet będzie utrzymany i to jest właśnie ta wiadomość, którą warto podkreślić, bo został utrzymany, w związku z tym płatności bezpośrednie nie zostały zredukowane, ale podzielone zostały na dwie części. Jedna część jest ta podstawowa, na starych zasadach, a nowa, znaczy ta druga część do, do uzupełnienia, to są ekoschematy. One są dobrowolne.
dwadzieścia pięć procent budżetu.
Tak, one są, do, tak, one są dobrowolne dla rolnika, natomiast no, państwo ma ból głowy, żeby tak skonstruować te ekoschematy, aby one z jednej strony uzyskały akceptację Komisji Europejskiej, że one są, rzeczywiście spełniają te cele, które były u, w założeniach, a z drugiej strony są na tyle atrakcyjne dla rolników, że oni będą chcieli po, sięgać po te środki. Więc ekoschematy są absolutnie szansą i mogę powiedzieć, że w Polsce udało się przekonać, wypracować wspólnie z Ministerstwem Rolnictwa taki, taki kształt tych ekoschematów, że dość wyraźnie widać, w jakim kierunku one mają zachęcać rolników. Po pierwsze, rolnictwo węglowe, czyli utrzymanie węgla w glebie, zwiększenie utrzymania węgla w glebie i z drugiej strony dobrostan zwierząt, czyli poprawa komfortu życia zwierząt. I to są te dwa kierunki. Dla produkcji zwierzęcej Udało się też w wyniku negocjacji zwiększyć budżet. Produkcja zwierzęca jest dla nas, tu też może taka mała dygresja. Mamy problem z napływem zboża z Ukrainy, tego zboża jest dużo. Gro zboża produkowanego w Polsce to jest zboże paszowe. Bez produkcji zwierzęcej problem będzie jeszcze większy. Inaczej mówiąc, produkcja zwierzęca jest dla nas kluczem do tego, aby ci, co produkują tylko zboże, głównie paszowe, mieli zbyt.
Rolnictwo to system naczyń połączonych.
Na, absolutnie naczynia połączone. Ekoschematy, te, które są dzisiaj, dobrostan zwierząt. W dobrostanie zwierząt jeszcze na ten rok udało się wypracować wspólnie z Ministerstwem Rolnictwa dodatkowe działanie w, w dobrostanie zwierząt. Oprócz ściółki, rozgęszczenia, wybiegów mamy redukcję zużycia antybiotyków. To jest dedykowane dla uczestników systemu jakości. W przypadku bydła jest to system Q M P, w przypadku wieprzowiny drobiu jest to Q F P. Jest to bardzo ważny z punktu widzenia branży ruch, dlatego że w łańcuchu wartości, w łańcuchu dostaw, żeby nasze zakłady mięsne mogły marketingowo sprzedawać, promować tą wołowinę produkowaną z poszanowaniem dobrostanu zwierząt, zrównoważoną, z obniżonym zużyciem antybiotyków, to potrzebny jest papier, potrzebny jest po prostu na, razem z żywcem muszą iść dokumenty i certyfikacja daje taką szansę, aby w tym rozdaniu pod koniec roku zakłady mogły skutecznie, mając odpowiedni wolumen zwierząt certyfikowanych, z potwierdzonym, zrównoważonym charakterem produkcji, promować je w sieciach, promować je w kanałach sprzedaży w Unii Europejskiej, ale także w krajach trzecich. Więc to jest szansa, którą powoli wykorzystujemy coraz lepiej.
I jeżeli chodzi o hodowców bydła mięsnego, to jaką popularnością cieszą się te ekoschematy?
W przypadku krów mamek w bydle mięsnym to już jest kolejny, kolejny rok doświadczeń i tutaj absolutnie widać było, że ci rolnicy byli przygotowani i wykorzystanie, wykorzystanie było około stu procent. Natomiast w przypadku rolników, którzy dopiero wchodzili w opas, w opas, prowadzą opas i tu wchodzili w ekoschematy, troszkę zabrakło czasu, było tego czasu nie za wiele, dość późno było opublikowane rozporządzenie, bo były tam jeszcze zmiany, były rozmowy z komisją i e, ci rolnicy, którzy mają opas, wielu z nich się nie zorientowało. Teraz uważamy, że jest już więcej czasu i na te, na te działania, które były w zeszłym roku przyjęte, nabór powinien być dużo, dużo większy, bo i doradcy będą lepiej przygotowani.
Wyjaśnijmy może jedną rzecz, bo dla słuchaczy może to nie będzie oczywiste, że w Polsce obowiązują pewne przepisy, które wyznaczają minimalny standard w dobrostanie zwierząt, natomiast w przypadku ekoschematów my idziemy dalej.
Absolutnie tak. Jest, dla przykładu, prawo dopuszcza utrzymanie zwierząt na uwięzi. W przypadku, jeżeli, jeżeli rolnicy uwalniają te zwierzęta i mają rozrzedzenie dwadzieścia procent, dostają premię, jeżeli pięćdziesiąt procent, dostają jeszcze większą premię. Jeżeli zapewniają zwierzętom ściółkę, co nie jest wymogiem obligatoryjnym w prawie, dostają kolejną premię, czyli rekompensatę kosztów de facto, bo nie są to premie, to są rekompensaty poniesionych kosztów. Zainwestowanie w wybiegi i zapewnienie zwierzętom dostępu do świeżego powietrza też jest rekompensowane odpowiednią premią. Lepsza, a teraz lepsza profilaktyka, czyli obniżenie, poprawa zdrowotności, obniżenie zużycia środków leczniczych będzie dawała kolejną rekompensatę dla, dla rolników.
Zmieńmy teraz temat. Pan prezes jest także przewodniczącym grupy roboczej Promocja w Copa Cogeca, czyli w organizacji, która broni interesów rolników, farmerów w Brukseli. Szykują się teraz bardzo duże zmiany, były zapowiedziane zmiany w polityce promocji. Wyjaśnijmy może, jak wygląda ta promocja i, i jakie są niebezpieczeństwa w tych niektórych pomysłach Komisji Europejskiej.
Polityka promocji, która była reformowana w dwa tysiące trzynastym roku, wtedy właśnie byłem świeżo upieczonym przewodniczącym tej grupy i byłem też dość aktywny w tworzeniu tej nowej, nowego rozporządzenia. Ono ostatecznie ma numer jedenaście czterdzieści cztery przez dwa tysiące czternaście z dwa tysiące czternastego roku. Było procedowane bardzo szybko. To, co jest cechą charakterystyczną tamtego rozporządzenia, które obowiązuje do dzisiaj, to celem głównym polityki promocji, która, przypomnę, jest finansowana ze wspólnej polityki rolnej, jest finansowana z pierwszego filara. Celem głównym jest poprawa konkurencyjności europejskiego rolnictwa. Kropka. Zielony Ład i idąca za tym strategia Fork to Farm, od pola do stołu, wyznaczyła nieco inne podejście, czy jakby był apetyt na inne podejście do polityki promocji. Zaczęły się tam przebijać w, w polityce, w strategii od pola do stołu hasła o zrównoważonej konsumpcji. W przypadku produkcji, promocji mięsa mówiło się tam w, tej, w tym dokumencie, mówi się w tym dokumencie o promocji zrównoważonych metod produkcji, ale ta konsumpcja się tam przebijała bardzo mocno. Nawet były protesty, pani poseł Spurek była po opublikowaniu tego dokumentu, była, czyli strategii od pola do stołu, była rozżalona wręcz na, tweet, na twicie, w jednym twicie wypowiedziała się, że właśnie poskarżyła się, że to nie tak miało być, panie komisarzu. Promocja mięsa miała być zakazana. Taki był pomysł. To miało być wpisane w ten dokument strategiczny. To nie zostało tak wpisane. Parę miesięcy później została opublikowana strategia, której liderem jest D G Sante, czyli Komisja do Spraw Zdrowia. I tam y, mięso zostało stygmatyzowane, w zasadzie zrównowa-, zrówno-, zrównoważone niejako szkodliwy wpływ mięsa został porównany do y, tytoniu, do palenia tytoniu. I widać było wyraźnie, w, jakim, w jaką stronę komisja dąży i zmierza, czyli żeby środki na promocję produktów rolnych, na poprawę konkurencyjności rozproszyć, rozwodnić na, na przekonywanie konsumentów do odstąpienia od mięsa, jedzenia więcej warzyw, owoców, produktów roślinnych, ultraprzetworzonych również, bo i takie tutaj były zakusy.
I reforma polityki promocji szła ewidentnie w tę stronę, dużym wysiłkiem Copa-Cogeca, sekretariatu, członków, ci, którzy pracowali z posłami. Udało się to wyhamować, te, te próby i de facto zablokować, bo komisarz Wojciechowski po konsultacjach, po analizie w, w Komisji do Spraw Rolnictwa przyjął wariant, który w zasadzie podtrzymywał te cele, które dzisiaj mamy, czyli promocję, poprawę konkurencyjności rolnictwa, a dwa inne warianty, które były forsowane przez D G Sante, przez inne komisje, czyli odejście od tego, tego a przekierowanie, jakby zmiana celu na promocję zrównoważonej konsumpcji, to zostało de facto zablokowane, co spotkało się z niechęcią niektórych komi- innych komisarzy i przewodniczącego Timmermansa. No i trwało półtora roku przeciąganie liny, przepychanie sprawy. Ta polityka promocji się nie odbędzie w tej komisji, co dla nas jest bardzo dobrą informacją, ponieważ ta, która jest, jest bardzo dobra. Ten cel, który aktualnie jest, nam bardzo odpowiada, a te nowe pomysły, tak.
Czy z waszego punktu widzenia zmiany nie są tutaj potrzebne?
Zmiana, ta, ta, zmiana w tym kierunku, w którym była planowana, absolutnie nie jest tam potrzebna. Drobne korekty mogłyby być dokonane w tej polityce, ale ryzyko, ryzyko, że będą głębokie zmiany dokonane, które pójdą w kierunku zniechęcania do, do, do konsumpcji mięsa, do, do, do mięsa generalnie, absolutnie były dla nas, to była czerwona linia.
Europejski Zielony Ład to także trwający właśnie przegląd przepisów dotyczących dobrostanu zwierząt. Czy jest tam coś, co budzi wasze obawy?
No absolutnie, przecież to jest kolej, to jest, tu, tu, tu D G Sante jest, która jest, odpowiada za dobrostan zwierząt, co dla wielu może być niespodzianką, ale za dobrostan zwierząt gospodarskich nie odpowiada komisarz do spraw rolnictwa, komisarz Wojciechowski, tylko odpowiada komisarz do spraw zdrowia, D G Sante. No i tam pomysły są szalone. Tutaj drobiarzy warto zapytać, bo to, co zaproponowano dla drobiarzy, czyli zmniejszenie powierzchni do jednej trzeciej, czyli jakby trzeba by mieć trzy razy więcej kurników, żeby produkować tę samą ilość. To jest tylko taki przykład, w jakim, jaki jest tok rozumowania tych ekspertów, którzy są tam zapraszani do, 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 do konsultowania i do proponowania rozwiązań. Copa Cogeca jest pod prądem, że tak powiem, jeżeli chodzi o te próby zmian. Komisarz Wojciechowski też zauważył, że to idzie za daleko i na dzisiaj można powiedzieć, że no przed wyborami tutaj prawdopodobnie się wiele nie, nie zdarzy.
Mhm. <clears throat> Ale rozumiem, że po wyborach może być powrót do tych niektórych pomysłów i z punktu widzenia hodowców bydła mięsnego, co tu jest najbardziej niebezpieczne?
No tu jest kwestia polityki, tak? Okazuje się, że głosowanie na posłów, na europosłów ma znaczenie. Skład jaki jest, czy on będzie bardziej pro, pro zielony, czy, czy, czy będzie bardziej, że powiem, realistycznie chodził po ziemi i bronił interesów rolników. No to zobaczymy po wyborach, jaki będzie rozkład głosów, jakie będą nastroje w parlamencie. Na dzisiaj w tym parlamencie można powiedzieć, że parę miesięcy temu nastąpiło lekkie otrzeźwienie i nastąpiło, nastąpiła pewna refleksja, że je,
Dialog strategiczny zapowiedziany przez przewodniczącą von der Leyen.
absolutnie tak i widać było zmianę, zmianę klimatu, że jednak zaczęto krytycznie patrzeć na te, na te ekstremalne propozycje i wiele z tych propozycji, które były w ostatnim czasie głosowane, między innymi pomysł, żeby uznać bydło za instalację przemysłową, upadł, z czego się cieszymy. To też był spory wysiłek, ale to pokazuje, że na opłacalność produkcji w, w gospodarstwie pojedynczego rolnika, w moim gospodarstwie, ma ogromny wpływ polityka i ogromny wpływ decyzje polityczne, bo one mogą albo podnieść znacząco koszty produkcji, albo wręcz blokować rozwój. No i to jest rola przedstawicieli rolników, żeby być skutecznym w tych działaniach. I Copa Cogeca reprezentuje interesy dwudziestu milionów ludzi, rolników i ich rodzin i, i patrzy, i patrzy na ręce i działa tak.
I patrzy politykom na ręce, aby nie przechodziły rozwiązania niebezpieczne. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Tu jeszcze może taka ostatnia dygresja na koniec.
Tak?
Żeby być skutecznym, potrzebne jest najpierw na forum w, Pol- w Polsce uzgodnienie jednego stanowiska między organizacjami, potem jednego stanowiska organizacji i ministerstwa, żeby je, być, że tak powiem, grać jedną grę na forum Unii Europejskiej, bo jeżeli się prowadzimy tę samą, mamy te same cele z ministerstwem na forum, ministerstwo działa na forum Rady Europejskiej, my na forum organizacji, które też przekładają się na wpływ na członków rządów w poszczególnych krajach i na parlamentarzystów, mamy większe szanse na skuteczność w działaniu.
Tu postawimy kropkę nad i. Moim Państwa gościem był Jerzy Wierzbicki, prezes Polskiego Zrzeszenia Producentów Bydła Mięsnego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Ja dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków podcastu Lowe Krowe.